Mam wyjebane na to, gdy kozaczy rap amator, który nie potrafi grać tak jak ja tego rapu. Wyjebane mam na to, to co za plecami gada. Masz mi coś do powiedzenia, w cztery oczy sprawy załatw. Wyjebane mam, a pała będzie zawsze pałą. Wara od mojej rodziny, od przyjaciół trzym się z dala. Wyjebane mam, pochwala pseudokumpelskie rozkminki, ci pieprzeni aferzyści, których co dzień miasto krzywdzi. Wyjebane mam w ksywki, tanie szmaty, narkotyki. Chcesz to żyj tym chłopaczyno, swoje życie w moment zniszczy. Wyjebane mam we wszystkich, co przeciwko nam od zawsze. Na te kurwy krzywo patrzę, mam tę czelność, ich tak nazwę. Wyjebane mam, poważnie, bo szanuję siebie. Znasz mnie? Raczej nie ma takiej szansy, byś jak ja tutaj żył właśnie. Mam wyjebane życie, uczy mnie jak przetrwać, nauczony trwać o siebie, życia mego ja nie przegram.
Jebane na was trupie, jebane na was trupie. Ja nie zainteresowany jestem, nawet kurwa to przy dupie. Jebane na wasz życie, jebany wasz biznes, jebane na B S, wy liści pełnej żyzne. Jebane na was trupie, jebane na was trupie. Ja nie zainteresowany jestem, nawet kurwa to przy dupie. Jebane na wasz życie, jebany wasz biznes, jebane na B S, wy liści pełnej żyzne. Rap, rap zdrowy, rap hardkorowy, to jest pedalowa kurwa, to nie kolor jest różowy, pokonała mnie kurwa. Pływają typy ciepłe. Ja się pytam, co to kurwa, czy to za pieniądze przekręt? Wszędzie ładna jest oprawa, brawa napawa mnie wstrętem. Wzorując się na gejostwie, ktoś